Jeżeli popatrzymy na ten schemat, generalnie rzecz biorąc, proces budowy strategii zaczyna się od stwierdzenia i określenia wizji organizacji. Mamy dwa podstawowe pojęcia, które są w jakiś sposób bliskoznaczne. Wizja i misja organizacji. I chcę od razu podkreślić pewne różnice, które są widoczne między wizją a między misją organizacji. Wizja organizacji jest czymś więcej niż misja organizacji. Jest to dalekosiężna perspektywa rozwoju mojej firmy, dalekosiężna perspektywa rozwoju mojej organizacji. Pamiętam kiedyś na jednym z spotkań w Stanach Zjednoczonych z wybitnym, powiedziałbym naprawdę wybitnym, wielkim uczonym, już nieżyjącym Peterem F. Druckerem, to jest nazwisko, które bardzo bym prosił, abyście Państwo zapamiętali. Kiedy jemu zadano, Peter F. Drucker to jest fantastyczna osoba, fantastyczny uczony, który, uwaga proszę Państwa, w wieku 90, około 90 lat był doradcą firmy Microsoft. Tak dojrzały, powiedziałbym, człowiek, który miał tak niesamowitą intelektualną przewagę i intelektualną plastyczność swojego umysłu, że w tym wieku doradzał tak wspaniałej, wielkiej firmie informatycznej. Otóż na pytanie, co to jest wizja, on powiedział w ten sposób. Ja dokładnie, szczerze mówiąc, nie wiem, co to jest wizja, ale uwaga, bez wizji jest trudno żyć. Każdy z nas ma pewnego rodzaju wizję. Wizję udanego życia, wizję udanego małżeństwa, wizję udanej pracy. Ale co oznacza ta wizja? Ta wizja oznacza, że to jest dalekosiężny cel, do którego chcę zmierzać, dalekosiężna perspektywa. Jest to coś, co jest odległe w czasie, ale wytycza nasze kierunki dalszego działania. To jest wizja. Wtedy, kiedy firma powstaje, kiedy firma się tworzy, ta wizja musi być sformułowana, bo ona pokazuje mi, do czego gdzieś w perspektywie chcę dotrzeć. Gdy firma już istnieje, to ta wizja jest często niewidoczna, dlatego że ona gdzieś powstała na początku tworzenia firmy. W tej chwili ona jest tylko w tle organizacji. I teraz mamy, proszę Państwa, pierwszy element. Pierwszy element, te trzy pierwsze elementy, analiza zasobów organizacji, analiza kluczowych czynników sukcesu i analiza otoczenia, wchodzi w tak zwany zakres analizy strategicznej. Zacznę od tego środkowego, to co się nazywa analiza kluczowych czynników sukcesu. W każdej strategii występuje to pojęcie kluczowe czynniki sukcesu, KCS-y, które mają określić, od czego zależy sukces w danej branży. Jeżeli jestem restauratorem i tworzę restaurację, to muszę zastanowić się, od czego zależy sukces mojej restauracji. Nie mojej konkretnie jeszcze, ale sukces w tej branży. Czy zależy od dobrego kucharza, czy zależy od dobrej lokalizacji, czy zależy od dobrego designu mojej restauracji. To są kluczowe czynniki sukcesu po to, żeby odpowiedzieć na to, czy ja jestem w stanie spełnić to, czego potrzebuje ode mnie branża. Czy ja jestem w stanie, wchodząc do tej branży, odnieść sukces. To jest pierwszy element, kluczowe czynniki sukcesu. Jeżeli wiem, jakie są kluczowe czynniki sukcesu w branży, to ja porównuję, czy ja mam określone możliwości, określone perspektywy, określone kapitały, określone siły i środki ludzkie, żeby w tej branży sobie poradzić i odnieść sukces. Potem mamy analizę zasobów organizacji, analizę otoczenia, czyli to, co żeśmy sobie mówili, To jest ta cała analiza SWOT, gdzie analizuję, co ja już mam, tak? Gdzie jest kluczowe, tam, gdzie są kluczowe czynniki sukcesu. Czyli te kluczowe czynniki sukcesu, one dotyczą branży. To są czynniki sukcesu w branży, czyli od czego w danej branży, z czym związany jest sukces. Natomiast tu wchodzę już w analizę SWOT swojej własnej firmy, swojej własnej instytucji i analizuję to, co jest silne, to, co jest słabe, to, co stanowi zagrożenia i szanse. Jeszcze raz chcę Państwu bardzo dokładnie przypomnieć, że to, co jest silne i słabe, to jest wewnątrz organizacji, to, co nazywamy szansami i zagrożeniami, jest na zewnątrz organizacji. I teraz na tej podstawie buduję cele strategiczne. Jaki jest typowy, teraz uwaga, proszę Państwa, cele strategiczne mają, jak gdyby są dwojakie. Jest tak zwany cel strategiczny kierunkowy, cel strategiczny kierunkowy. Otóż, proszę Państwa, mamy cele strategiczne kierunkowe i tak zwane cele strategiczne właściwe. Cele strategiczne kierunkowe wytyczają nam kierunek działania. Mówią w ten sposób. Moja firma, moja instytucja, moje przedsiębiorstwo, dla nich celem strategicznym jest zwiększenie sprzedaży. Dla nich celem strategicznym jest zwiększenie rentowności. Dla mnie celem strategicznym jest opanowanie nowego rynku. To są tak zwane cele kierunkowe. Cechą charakterystyczną tych celów kierunkowych jest to, że one wytyczają nasz kierunek działania, ale są stosunkowo mało konkretne. Cele właściwe, strategiczne, one są celami, które muszą spełnić pewnego rodzaju wymogi. Pewnego rodzaju wymogi. Te wymogi są bardzo ważne, żeby można było właściwie ustalić te właściwe cele strategiczne. To jest coś takiego, że to jest taka analiza, proszę Państwa, którą nazywamy analizą, też musieliście Państwo pewno trochę o tym słyszeć, to jest taka analiza, którą nazywamy analizą SMART. SMART, a dzisiaj współcześnie dodaje się jeszcze SMARTER. Co to znaczy? Po pierwsze, dobrze ułożone cele muszą być S jak specific. One muszą być specyficzne, to znaczy muszą być specyficzne dla danej branży. To nie mogą być abstrakcyjne cele, one muszą być specyficzne dla danej branży. Drugim elementem, że ona jest M, to znaczy co? Measurable, czyli jakie muszą być? Mierzalne. Czyli drugim elementem, że te cele muszą być mierzalne. Co to znaczy mierzalne? Jeżeli ja wytyczam cel organizacji, to mierzalność na czym będzie polegała? Powiedziałem, że celem kierunkowym będzie zwiększenie rentowności. A jak będzie wyglądał cel mierzalny? Jak będzie wyglądał cel mierzalny? Zwiększenie rentowności albo o ile, tak? Albo zwiększenie rentowności na poziomie określonej kwoty.
Jeżeli ja mówię, że moim celem będzie więcej zarabiać, to będzie cel kierunkowy. Jeżeli ja mam zrobić tego cel strategiczny, cel szczegółowy, muszę powiedzieć albo ile chcę zarabiać, albo o ile chcę zarabiać więcej od tego dnia, w którym ja tą analizę przeprowadzam. To jest mierzalne. Ten cel musi być akceptowalny. Akceptowalny, czyli ja go muszę akceptować. On jest dla mnie zrozumiały, on jest dla mnie jasny, ale on jest dla mnie akceptowalny w sensie moich emocji. Ja się z tym zgadzam. Ten cel musi być realistyczny. Realistyczny. Oznacza realistyczny, że ja mam albo odpowiednią wiedzę, albo odpowiednią technologię, albo odpowiednie umiejętności. T oznacza, że on musi być time-oriented. Time-oriented. Co to znaczy time-oriented? Określony w czasie. I to jest klasyczna metoda SMART. Czyli z tego wszystkiego, co musimy zapamiętać na pewno, musimy zapamiętać przede wszystkim, że cele już te właściwe, to są cele, które mają charakter tego, że to są cele mierzalne, czyli występują pewne miary, występują pewne jednostki, bądź również to, że te cele są określone w czasie, określone w czasie. Ale dzisiaj współcześnie dokłada się jeszcze dzisiaj do tej metody SMART, dokłada się jeszcze SMARTER, zresztą bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba z dwóch względów. Po pierwsze to E oznacza entuzjazm. Czyli jeżeli chcesz osiągnąć sukces, musisz być pełen entuzjazmu, musisz być pewien dobrej woli, musisz być pewien chęci działania, czyli musisz wyrobić w sobie pasję, pasję. Wyrobić sobie pasję działania, pasję tworzenia, pasję walki konkurencyjnej. To jest w ogóle filozoficzne stwierdzenie, drodzy Państwo, ale bez pasji to się nie osiągnie niczego. Bez zaangażowania się nie osiągnie niczego. To jest entuzjazm. Jeszcze jeden element recorded. Recorded w tym sensie oznacza recorded, że one są zapisane. Że one są zapisane, one są sformułowane na papierze. I to jest jak gdyby taka zasada budowania celów, która musi spełnić tego rodzaju określone wymagania, które tutaj Państwu przekazałem w tym modelu, który nazywa się SMART, bądź nazywa się SMARTER. I to są cele strategiczne. Co jest dalej? Te cele strategiczne zostają przekształcane w coś, co się nazywa misja organizacji. Misja organizacji. I teraz uwaga. Misja organizacji również dzieli się na dwojakiego rodzaju misje. Dzieli się na misję, która jest pełną misją i nazywa się to mission statement. Stwierdzenie misji. Mission statement. Co to znaczy stwierdzenie misji? Jest to taka opowieść swoistego rodzaju, taka poetyka swoistego rodzaju, gdzie piszemy, kim jesteśmy, do czego zmierzamy, co chcemy osiągnąć, jakie cele realizujemy. To jest taka poetyka To jest kilka, kilkanaście zdań bardzo często, które mają charakter takich opisowych stwierdzeń napisanych bardzo klarownym, sensownym, ciekawym językiem, żeby nas przekonać, nas klientów, że warto w tej firmie kupować, żeby przekonać pracowników, że warto w tej firmie pracować. Wiele lat temu firma Volvo, która produkuje samochody, miała taką misję, która była zapisana w ten sposób. Pierwszy odruch, kiedy budowano misję, jak Państwo pamiętają, kiedy Volvo jeszcze było producentem szwedzkich samochodów, w tej chwili Chińczycy przejęli Volvo, były to samochody, które charakteryzowały się wielkim bezpieczeństwem podróżnych. I ta firma, kiedy tworzyła misję, w pierwszym odruchu napisała tak: jesteśmy numer jeden pod względem bezpieczeństwa. Ale takie stwierdzenie jest dosyć, powiedziałbym, no, ryzykowne, no bo jeżeli się zdarzy jakiś wypadek, to potem ktoś będzie się procesował, że może rzeczywiście tak nie jest, jak wy mówicie. W związku z czym po paru tygodniach pracy misją, takim pierwszym stwierdzeniem misji było tak, uwaga, przodujemy pod względem jakości. Duża różnica, duża różnica, przodujemy pod względem jakości. Ale ta misja, to stwierdzenie misji, pełne stwierdzenie misji było tego typu: jesteśmy firmą, która dba o klienta, jesteśmy firmą, która dba o pracownika, produkujemy rozmaity asortyment samochodów, dbamy o to, żeby te samochody były niezawodne, inwestujemy w ludzi i tak dalej, i tak dalej. Kilka takich bardzo dużych zdań, dużych słów, które pokazywały generalnie, czym jesteśmy, komu służymy, co chcemy osiągnąć, dla kogo działamy. To jest jedno sformułowanie i nazywa się to mission statement, stwierdzenie misji. Ale misja również bardzo często występuje w postaci sloganu reklamowego. Sloganu reklamowego. Lufthansa swojego czasu miała taką misję, uwaga, ja przytaczam Państwu misję, mam nadzieję, że Państwo mi pomogą rozszyfrować, jaka to jest strategia tej firmy. Czy, uwaga, mówię, czy latasz blisko, czy daleko, nasz cel jest jeden, być blisko Ciebie. Rozumiecie mnie? Łapiecie mnie? Słowami? Czy latasz blisko, czy daleko, nasz cel jest jeden, być blisko Ciebie. To była misja Lufthansy. Co to znaczy? Jaka jest strategia tej firmy? Czy latasz blisko, czy daleko, nasz cel jest jeden, być blisko Ciebie. Czy łapią Państwo ten podtekst? Co to znaczy?
Że jest bliski upodobań klienta?
Słucham?
Że jest bliski upodobań klienta?
A, pięknie Pani powiedziała, że jest bliski upodobań klienta, ale co to znaczy, jeżeli przełożymy na strategię? Czy latasz blisko, czy daleko? Oczywiście to jest poetyka pewnego rodzaju, jak widać.
Działają na rynku lokalnym i międzynarodowym.
Słucham? Dobrze, działam na rynku lokalnym i na rynku międzynarodowym, rynku globalnym, bo jestem blisko Ciebie. Dalej. To jest jeden. Sieć połączeń, duża czy mała? Duża. A jak nie mam swojego połączenia, to Cię zostawię? Nie. To Ci pomogę, żebyś złapał połączenie gdzie indziej. Dobrze. Ceny biletów. Niskie, drogie. Niskie, wysokie.
I niskie, i wysokie. Jestem blisko Ciebie. Czyli to, co mówisz, poznałem Twoje oczekiwania, poznałem to, co dla Ciebie jest ważne, na czym Ci zależy. Jednemu proponuję bilet tani, w ostatnim momencie kupiony, a jeżeli ktoś ma ochotę, jak panisko, przepraszam, usiąść sobie w business class i zamówić 4 butelki szampana, proszę bardzo, ale zapłacisz za to. Ale my Ci takie możliwości pokazujemy. Lufthansa miała, teraz zmieniła trochę ten kolor wizualizacji. Miała takie żółte, wielkie światła, które od razu przyciągały wzrok klienta, żeby być blisko, żeby podejść do tego. Obsługa klienta jaka? Życzliwa czy nieżyczliwa? Blisko Ciebie, życzliwa, prawda? I to jest ta misja, która mówi mi w ten sposób. Czy latać blisko, czy daleko, nasz cel jest jeden, być blisko Ciebie. Ja jestem blisko Ciebie. Ja Cię co? Po pierwsze nie zostawię, ja Ci pomogę, ja się Tobą zaopiekuję, ja się dostosuję do Twoich potrzeb i oczekiwań. To jest misja firmy. Ta misja oczywiście może być albo, tak jak powiedziałem, bardziej rozbudowana, czyli może mieć charakter mission statement, albo może mieć charakter sloganu reklamowego, nieco tego typu Coca-Cola to jest to. To jest misja organizacji. Potem mamy opracowanie strategii generalnej organizacji. Co to jest strategia generalna organizacji? Strategia dla całej firmy, dla całej organizacji. I w tej strategii generalnej budujemy 3, 4 maksimum cele, 3, 4 zwiększenie rentowności, zmniejszenie kosztów sprzedaży, ale oczywiście budujemy to już na takiej zasadzie, że te cele muszą być mierzalne. Ja pokażę Państwu, jakiego rodzaju możemy mieć strategię. Mamy trzy rodzaje strategii. Jest strategia, która nazywa się dyferencjacja. Dyferencjacja. Na czym polega uwaga? Bo mamy strategię też, która nazywa się dywersyfikacja. Ale strategia dyferencjacji polega na zróżnicowaniu produktów. To jest zróżnicowanie produktów. Zróżnicowanie produktów. Jej podstawową zasadą tej strategii dyferencjacji polega, że mamy szeroki asortyment produktów. Szeroki asortyment produktów. Ja jestem w stanie zapłacić więcej, ale za co płacę? Płacę za to, że mam szerszy asortyment niż konkurencja. Strategia dyferencjacji. Możemy mieć strategię lider kosztowy. Lider kosztowy. Lider kosztowy, ta strategia lidera kosztowego polega na czymś takim, że moje koszty produkcji, uwaga, nie ma to nic wspólnego z ceną, żeby była jasność. Moje koszty produkcji są niższe niż u konkurenta. Nie cena, koszty produkcji, bo między kosztami produkcji a ceną następuje daleko idąca różnica. Koszty produkcji to jest za jakie koszty ja ponoszę za wyprodukowanie jednostki danego produktu. Cena ma charakter ceny rynkowej już w tym wypadku. Lider kosztowy polega na czymś takim, że moje koszty produkcji są niższe niż konkurenta i dzięki temu oczywiście Mogę nieco zejść z ceny, a jak nie schodzę z ceny, czyli ustalam ceny takie same, które ma konkurent, to mam pewnego rodzaju resztę, mam pewnego rodzaju rentę wynikającą z niższych kosztów produkcji i tą różnicę przeznaczam na innowacje produktowe, na rozwój produkcji. To jest lider kosztowy. Oczywiście ten lider kosztowy występuje głównie na rynku masowym i tu mamy takie dwa elementy, które Państwo z ekonomii, nie ulega wątpliwości, dla mnie znają, mianowicie tak zwana krzywa uczenia się, czyli wiemy dokładnie już, jak produkować, nie popełniamy błędów. To jest jeden element, a drugi element, który wchodzi w lidera kosztowego, to jest ekonomia skali. To są dwa pojęcia ekonomiczne, które na pewno Państwo znają, mianowicie ekonomia skali. To jest lider kosztowy. I trzeci rodzaj, proszę Państwa, strategii według pana, który nazywa się Michael Porter, trzeci rodzaj strategii to jest strategia niszy, czyli odnajdywania się w niszy. Na czym polega istota strategii niszy? Polega na czymś takim, że mamy ograniczoną liczbę konsumentów, że mamy ograniczoną liczbę klientów, gdzie jest niewielka jeszcze konkurencja, że ktoś jeszcze nie dostrzegł tego, że na tym obszarze rynku, w tym rynku znajduje się pewna luka. My wchodzimy nie na rynek masowy, my wchodzimy na rynek, który jest stosunkowo jeszcze niewielkim rynkiem. Być może on się okaże rynkiem głębokim, chociaż początkowo wydaje się rynkiem płytkim, ale przede wszystkim tam nie ma konkurenta. To jest strategia niszy. Tam jeszcze nie ma konkurenta. Odnalazłem pewien popyt, który jest popytem niezaspokojonym. Odnalazłem pewien popyt, na którym nie ma konkurentów. Odnalazłem pewien popyt, który powoduje, że jeżeli ja tam wejdę, to będę pierwszy. Oczywiście ta strategia niszy jest strategią, która nie jest strategią długoterminową, bo jeżeli się okaże, że ta nisza jest bardzo, bardzo atrakcyjna, to w tym momencie natychmiast również pojawią się konkurenci, którzy będą usiłowali nas z tej niszy wypchnąć. To są strategie generalne. O tych strategii generalnych może rodzajów może być więcej. Za chwilę też Państwu przedstawię inny rodzaj strategii. Można sobie w ogóle tutaj generalnie puścić wodze fantazji. Może być strategia ataku, może być strategia obrony, może być strategia postępowania za, czyli działania w cieniu wielkiej organizacji. Mogą być strategie koncentracji, mogą być strategie fuzji, strategie przejęć. Tu jest olbrzymia, że tak powiem, wiedza na ten temat, jeżeli chodzi, jakie występują rodzaje strategii. Dobrze, co robimy dalej? Jeżeli zbudowaliśmy strategię generalną, to teraz budujemy strategie funkcjonalne. Strategie funkcjonalne polegają na tym, co już raz Państwu dzisiaj wspominałem, Otóż strategia funkcjonalna polega na przełożeniu strategii generalnej, czyli gdzieś tutaj mamy strategię generalną, strategię generalną. Przy tej strategii generalnej mamy określone cele. Te cele szczegółowe, na przykład wzrost rentowności o 15%, obniżka kosztów o 20%, wzrost udziału w rynku o 10%. I to są jak gdyby cele, te cele strategiczne dla całej grupy, dla całej korporacji i nazywa się to Corporate Strategy. Corporate Strategy, czyli to jest strategia całej grupy, strategia korporacyjna, Corporate Strategy. Ale teraz ta strategia generalna rozchodzi się na tak zwane strategie funkcjonalne. I tu mamy takie strategie, jak mamy strategię marketingową, czyli innymi słowy, te cele, które się tutaj pojawiły, cele generalne, są dekomponowane na cele strategii marketingowej. To znaczy, w tej strategii marketingowej występują własne cele, czyli odpowiedź na pytanie, co ja muszę zrobić w obszarze marketingu, aby osiągnąć te cele, które są celami strategicznymi dla całej korporacji. Pojawia się strategia finansowa, która mi odpowiada na pytanie, jakiego rodzaju działania ja muszę zrobić w obszarze finansów, w obszarze zarządzania finansami, aby na przykład osiągnąć te cele strategiczne, które sobie założyłem, zwiększenie rentowności, zmniejszenie kosztów i tak dalej. Pojawia się strategia B plus R. B plus R to jest badanie R&D, Research and Development albo badania czy rozwój. Pojawia się strategia związana z tym, ile środków i w jaki sposób te środki muszę wydawać na innowacyjność. Pojawia się również strategia, która jest strategią HR-owską, Human Resource. To jest strategia, która dotyczy zarządzania ludźmi, która dotyczy budowania strategii w stosunku do ludzi, tak zwanej strategii personalnej, czyli ilu ludzi zatrudniać, jak ludzi zwalniać, jak ludziom płacić, jak ich wynagradzać, jak ich motywować. I to są tak zwane strategie funkcjonalne. I w tym obszarze rozgrywa się, proszę Państwa, cały sens budowy strategii. Mówiłem o tym, że będę Państwa prosił o to, żebyście odpowiedzieli również mi na pytanie, po co organizacja buduje strategię. No więc z tego punktu widzenia, jak Państwo sądzą? To jest strategia generalna, to są strategie funkcjonalne. Jaka jest rola strategii generalnej w stosunku do strategii funkcjonalnej? Jaka jest rola? Ona jest punktem wyjścia. Ona jest punktem wyjścia. Wyobraźmy sobie, proszę Państwa, posiedzenie zarządu. Tu strategia generalna jest prezes.
Prezes główny, który buduje strategię generalną. Tu ma dyrektora do spraw marketingu, tu ma dyrektora do spraw finansów, tu ma dyrektora do spraw badań rozwoju, tu ma dyrektora do spraw human resource, czyli dyrektora personalnego. I on mówi im, jakie są cele generalne, a oni muszą odpowiedzieć na takie pytanie. Co w obszarze marketingu muszę zrobić, aby osiągnąć te cele, które mają charakter celów korporacyjnych? Co w dziedzinie zarządzania finansowego muszę zrobić, aby osiągnąć te cele ekonomiczne, które założyłem sobie w strategii generalnej? I z tego punktu widzenia można powiedzieć, cała strategia jest takim elementem spoiwa dla innych strategii funkcjonalnych, tak aby nie nastąpił bardzo niebezpieczny i trudny proces, żeby te strategie funkcjonalne nie stały się zautonomizowane, to znaczy nie stały się celem samym dla siebie. Strategia generalna jest punktem wyjścia i punktem dojścia strategii funkcjonalnej. No dobrze. Mamy potem etap realizacji strategii i mamy kontrolę i ocenę realizacji strategii. Kontrola i ocena realizacji polega na czymś takim, że ja muszę sprawdzić, czy udało mi się osiągnąć te cele strategiczne, <clears throat> czy udało mi się zrealizować strategię, którą sobie założyłem. W związku z tym może nastąpić proces weryfikacji strategii, ale jak on następuje? Muszę wrócić do punktu wyjścia, muszę zobaczyć, co jest w otoczeniu, muszę zobaczyć, co się zmieniło w moich silnych i słabych stronach, muszę zobaczyć, jakie zmieniły się sytuacje, jak zmieniła się sytuacja w otoczeniu zewnętrznym, po to, żeby odpowiedzieć na pytanie, czy ja muszę tę strategię zmienić, czy ja muszę ją przekształcić, czy ona jest w dobrym kierunku realizowana. Dzisiaj współcześnie nie używa się już określenia weryfikacja strategii, tylko dzisiaj współcześnie mówi się o tak zwanej reorientacji strategicznej. To jest ważne słowo, reorientacja strategiczna, nie weryfikacja, <clears throat> bo weryfikacja budzi pewne takie konotacje za bardzo kontrolne. Rodzi się tutaj określenie, które nazywa się reorientacja strategiczna. Co to znaczy reorientacja strategiczna? Oznacza, że jeżeli ja budując strategię ustaliłem cele strategiczne na przykład na poziomie wzrost rentowności o 15%, a widzę, że sytuacja na rynku zewnętrznym bardzo się zmieniła, sytuacja makroekonomiczna się zmieniła, siła popytu się zmieniła, to w tym momencie dokonuję pewnej reorientacji, mówię, ten miernik jest bardzo trudny do spełnienia, więc ja zakładam, że to będzie nie mniej niż na przykład 12%. Czyli dokonuję jak gdyby jeszcze raz pewnej weryfikacji strategii, nazywając to reorientacją strategiczną. I tak wygląda cały schemat procesu budowy strategii, czyli od tej wizji, od czegoś, co jest bardzo dalekosiężne, od czegoś, co wytycza moje perspektywy działania, gdzie wytycza mój aspekt wyobraźni działania, do bardzo konkretnych działań w obszarze poszczególnych strategii, do bardzo konkretnych działań w dziedzinie doskonalenia i zmiany organizacyjnej.